Ważna informacja, w Gdyni funkcjonuje całodobowa infolinia w języku ukraińskim i polskim, gdzie na bieżąco, na bieżąco uchodźcy ukraińscy mogą uzyskać informacje na temat pomocy, jaka jest oferowana przez miasto Gdynia właśnie tymże uchodźcom. Tam są również informacje na temat pakietów żywnościowych, które są wydawane na terenie Gdyni.
Chciałbym zaprosić wszystkich mieszkańców miasta Gdyni do tego, aby wsparli nasz punkt pomocowy znajdujący się na ulicy Lotników osiemdziesiąt sześć, prowadzony przez Bank Żywności wraz z miastem Gdynia, do tego, aby przynosić nam wszelkie produkty żywnościowe długoterminowe. Najbardziej potrzebujemy te produkty długoterminowe, jak makaron, puszki różnego rodzaju, mięsne, rybne, zupki instant, tak, ale również kasze, również dla dzieci różnego rodzaju puszkowe, że tak powiem, słoiczkowe dania.
Jeżeli chodzi o paczki związane z elementami higienicznymi, olbrzymie wsparcie mieszkańców Gdyni pozwoliło nam na to, żeby najpierw zapakować i w pełni zabezpieczyć nasz magazyn centralny, jak i również punkty, w których przyjmujemy gości z Ukrainy, którzy przyjeżdżają do nas pociągami, autokarami, busami. Natomiast od teraz dzielnicowe ośrodki pomocy społecznej będą wydawały paczki z środkami higienicznymi, będą to też paczki, które będą dostosowywane, czyli będą wielkości pieluch dla najmłodszych gości, którzy przybyli, jak i również elementy związane z codzienną higieną. Dzięki temu, co mamy, mamy gotowość na najbliższe tygodnie wsparcia, natomiast wiedząc, że zarówno liczba osób, jak i długość konfliktu będzie cały czas narastała, wierzymy w gorące serca Gdynian i to, że kolejne dary będą do nas dochodziły.